Witajcie w kolejnym odcinku Więziennych Opowieści. Jakiś czas temu rozpocząłem cykl odcinków o ciekawych więzieniach poza granicami kraju. Było o Niemczech, Wielkiej Brytanii, Rosji i Brazylii. Jak do tej pory jeszcze zrobię o Chinach i U S A, ale to może w przyszłości. Natomiast y, powiem tak, największą popularnością w kontekście ilości wyświetleń cieszył się ten o więzieniach niemieckich, ale największą falę komentarzy, a zwłaszcza maili prywatnych do mnie, to znaczy prywatnych, no wiadomości mailowych, jak również komentarze na Facebooku wzbudził ten o Rosji. I dostałem wiele próśb o to, żeby zrobić odcinek o czarnym delfinie, czyli złowrogiej, najbardziej chyba mm, ciężkiej, no i przerażającej kolonii karnej, jaka znajduje się na terenie Federacji Rosyjskiej. A skoro prosiliście, no to um, proszę uprzejmie, oto właśnie odcinek o czarnym delfinie. Powiem w nim trochę o historii, powiem o warunkach, jakie tam panują, ale powiem też o no, niektórych skazańcach, którzy tam przebywają, zwłaszcza w kontekście ich czynów, które popełnili, a to, uwierzcie mi, są ciekawe historie i myślę, że nie ma takich sytuacji i takich przestępstw natury kryminalnej na terenie Europy, co się dziać może w Rosji, bo jak pewnie część z Was wie, jeśli nie, to spieszę donieść, że Rosja to nie tyle miejsce, Rosja to nie tyle kraj, co Rosja to jest po prostu stan umysłu i to tak jest po prostu. Zresztą nie bez powodu, bo długie dziesiątki lat Rosjanie byli hodowani według konkretnej szkółki, jeszcze stworzonej przez dziadzia Stalina. Był tworzony człowiek sowiecki, czyli tak zwany Homo sovieticus. No i mimo tego, że Rosja sowiecka przestała już dawno istnieć, a istnieje obecnie Federacja Rosyjska i Rosja uważa się za kraj w pełni demokratyczny, to jednak mimo wszystko cień Homo sovieticus pozostał, piętno odciśnięte jest bardzo głęboko i tego się chyba niczym już nie da w najbliższym czasie wyplenić. Zresztą mógłbym tutaj długo opowiadać na temat historii Rosji i gdybyście tak sobie zrobili taką retrospekcję szybciutko w kontekście tego, co was uczyli na historii, to przypomnielibyście sobie, że w Rosji tak naprawdę nigdy nie było żadnych swobód obywatelskich i ten naród zawsze był pod butem, bo albo był pod butem carskim, albo był później pod butem bolszewików, komunistów. No tam ludzie nigdy nie mieli lekko i dlatego społeczeństwo rosyjskie jest wyjątkowo specyficzne w skali całego świata. No ale nie będę się przesadnie długo rozgadywał. Już opowiadam o czarnym delfinie, ale może jeszcze na wstępie powiem, że byłoby miło, gdybyście wspierali kanał, na przykład polecając odcinki w swoich social mediach albo na przykład komentując, czy też łapkując. Jeśli się komuś nie podoba, to niech da łapkę w dół, nie mam z tym żadnego problemu. Jeśli chce ktoś wejść ze mną w jakąś polemikę, to również zapraszam do kontaktu drogą mailową, jak i zapraszam wszystkich do komentowania pod tym odcinkiem. No więc okej, Czarny Delfin. Zanim powiem, skąd się wzięła nazwa, bo to też nie jest takie zupełnie bez powodu, to powiem wam, że znajduje się on mniej więcej tysiąc dwieście kilometrów na południowy wschód od Moskwy, nieopodal granicy z Kazachstanem. Jest tam miejscowość Sol-Ilieck, która to mieścina liczy sobie około trzydziestu pięciu do czterdziestu tysięcy mieszkańców. Założona została jeszcze w osiemnastym wieku ze względu na bogate złoża soli w tamtej okolicy. No i miasteczko, miasto w zasadzie, chociaż jak na rosyjskie warunki to jest to w sumie niewielka mieścina, leży w zasadzie na umownej granicy między Rosją europejską a Rosją syberyjską, czyli tak na pograniczu Europy i Azji w zasadzie. Tak na marginesie powiem wam, że jeden z profesorów na Uniwersytecie Wrocławskim, gdzie miałem okazję swego czasu studiować, mawiał, że jego zdaniem Azja zaczyna się na wschód od Wisły, ale czy tak jest naprawdę, to nie wiem. Złoża soli w tamtym rejonie były tak olbrzymie, że istniały nawet naturalne góry solne, no, które oczywiście zostały rozgrzebane i rozkopane. No i później kopano w dół, z tego też powodu powstały jeziora wypełnione dziś solanką, ale o tym jeszcze powiem trochę później, bo jest pewna ciekawostka z tym związana, też mająca ścisły związek ze stanem umysłu Rosjan. No ale wracając do miasteczka i jeszcze troszeczkę historii z nim związanej. No, sól musiała być wydobywana, ona wówczas była niezwykle cenna. To były te czasy, kiedy mówiło się, że sól jest na wagę złota, co wprost oznaczało, że gram soli był warty gram złota, czasami w niektórych kręgach. No więc bogactwo było tam olbrzymie. No i żeby można było to jakoś skutecznie i szybko wydobywać, oczywiście jak to w Rosji, zaprzęgnięto do tego tak zwanych katorżników, czyli po prostu przymusową siłę roboczą, której, jak wiadomo, w Rosji nigdy nie brakowało, bo zawsze działo się tam jakieś a to powstanie, a to jakaś rewolta, a to trzeba było jakąś wiochę skapitulować, no więc powstała twierdza na wzgórzu nieopodal miasta. Twierdza z jednej strony miała chronić dostępu do tych bogatych złóż, no a z drugiej strony oczywiście pełniła funkcję więzienia czy też obozu pracy. No i tak long story short, przez długie dziesięciolecia w jakimś sensie zmieniał się charakter tego miejsca z obozu pracy przymusowej, takiej właśnie katorżniczej jeszcze w wieku osiemnastym i dziewiętnastym. Zmieniło się to później w obóz koncentracyjny w czasie drugiej wojny światowej dla jeńców niemieckich. No i już w czasach po drugiej wojnie światowej był tam obóz pracy przeznaczony głównie dla gruźlików, to znaczy kolonia karna, może nie tyle obóz pracy, co kolonia karna, chociaż też związana z pracą, ale typowo dla osadzonych chorych na nieuleczalną gruźlicę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku doszło do brawurowej ucieczki, ponieważ więźniowie podkopali się pod starym murem otaczającym budynki mieszkalne i dokonali ucieczki w skali masowej. Nie wiadomo, ilu dokładnie ich uciekło. Te informacje oczywiście są tajne, jak to często w Rosji bywa. No, prawdopodobnie również po to, żeby nie zachwiać legendy Czarnego Delfina jako miejsca, z którego no, nie ma wyjścia ani nie ma ucieczki. No i tak naprawdę aż do roku dwutysięcznego niewiele się tam zmieniało. Zmieniał się może charakter ym, kolonii karnej i nie było już to miejsce przeznaczone stricte dla gruźlików, tylko dla różnych innych osadzonych za ciężkie przestępstwa. To były oczywiście czasy, kiedy w Rosji wykonywano karę śmierci, więc tam też często dokonywano egzekucji. Natomiast po roku dwutysięcznym, już za czasów Władimira Władimirowicza Putina, charakter tego obiektu się nieco zmienił. Został nazwany oficjalnie Zakładem Karnym numer sześć Czarny Delfin i od tamtej pory jest to kolonia karna o zaostrzonym rygorze, przeznaczona dla osadzonych odbywających karę dożywotniego pozbawienia wolności. Ponieważ, nie wiem czy wiecie, w Rosji, mimo tego, że formalnie kara śmierci obowiązuje i jest wpisana gdzieś tam w kodeksach, czy może nawet w konstytucji, nie wiem dokładnie jak wygląda to w kontekście zapisów prawa, aczkolwiek istnieje od bardzo dawna moratorium na wykonywanie kary śmierci, czyli, czyli jakby istnieje jako, jako jedna z form kar, ale no nie jest zasądzana, a już na pewno nie jest wykonywana, a przynajmniej nieoficjalnie. No więc maksymalnym wymiarem kary, jaki może być zasądzony w Federacji Rosyjskiej, jest kara dożywotniego pozbawienia wolności i tacy dożywotniacy trafiają właśnie między innymi do Czarnego Delfina. Teraz powiem wam, skąd się wzięła nazwa. A stąd, że któryś z osadzonych, nie wiadomo dokładnie kiedy, no, miał nadmiar czasu i stworzył dosyć dużą gipsową rzeźbę przedstawiającą właśnie wyskakującego z wody delfina w kolorze czarnym. No i tak bardzo się to spodobało strażnikom, że no, przylgnęła do tego miejsca nazwa Czarny Delfin. W miejscu tym może przebywać około tysiąca osadzonych. Na chwilę obecną jest tam około pięćset sześćset osób, takie są szacunki, a do ich ochrony jest zatrudnionych no, dziewięćset do tysiąca strażników i pracowników administracyjnych. Skazani za najcięższe przestępstwa, czyli za na przykład gwałty albo przypadki kanibalizmu, ale to jeszcze powiem za moment o tym, kto tam siedzi i za co, No, przebywają w pojedynczych celach, pozostali przebywają w celach dwu-, trzy-, czteroosobowych. Wszyscy osadzeni ubrani są w jednolite czarne uniformy z trzema białymi pasami, no na pasie mniej więcej tak. Więźniowie wzajemnie, jak i przez strażników nazywani są osami. Od rosyjskiego słowa osudzioni, czyli skazany. Jest krótko i konkretnie, po prostu są to osy. Jest wywiad, do którego dotarłem i oczywiście będzie wywiad, to może trochę za duże słowo, relacja człowieka, który spędził tam trochę czasu, niesłusznie skazany na dożywocie. Po kilku latach wyszedł, ale opowiedział, co tam widział, co tam zastał i um, mówi się, że tam jest wszystko krótkie, bo nazwa jest krótka, czyli osa, spacer jest krótki, posiłek jest krótki, tylko pobyt jest długi, bo dożywotni. Więźniowie mają prawo do jednego półtora godzinnego spaceru w ciągu dnia. No co szczerze wam powiem, to jest długo akurat, bo w Polsce jest godzinny spacer, no ale mniejsza o to. Poza tym cały czas spędzają w celach. Jest tam taki rygor, że w ciągu dnia nie mogą siedzieć na pryczy, mogą tylko stać, spacerować albo ewentualnie siedzieć na taborecie, przy czym taboret jest jeden na cele, czyli nieważne ilu tam jest osadzonych, taboret jest zawsze tylko jeden. Jedzenie to jest z reguły chleb i zupa, jest podawany jeden albo dwa razy dziennie. I kolejna ciekawa rzecz jest taka, że jedzenie jest podawane przez klapę w drzwiach. W polskich więzieniach też jest taka klapa w drzwiach, natomiast tam dodatkowo jedzenie jest podawane na półtorametrowej drewnianej łopacie. No, chodzi o to, żeby przeciwdziałać czy zapobiegać przekazywaniu różnego rodzaju grypsów czy listów, karteczek, ponieważ podobnie jak w wielu innych więzieniach świata, również w Czarnym Delfinie roznoszeniem posiłków zajmują się kajfusi, czyli osadzeni, no w tym przypadku pewnie za jakieś mniejsze zbrodnie, chociaż jak tam wszyscy na dożywocie, to może akurat tak być, że mniejsza zbrodnia w ocenie tamtejszego kierownictwa zakładu karnego polega na tym, że zabił pięciu, a nie pięćdziesięciu pięciu, bo tacy też tam się znajdują. No tak czy inaczej, jedzenie na łopacie jest niewątpliwie sporą ciekawostką w skali świata, tak mi się wydaje. Teraz opowiem wam trochę, co tam się dzieje w środku w kontekście rygoru, jakie panują zasady i będzie to relacja Jewgenija, który trochę tam czasu spędził, ale zanim powiem, co się dzieje wewnątrz, to wam opowiem, za co Jewgenij tam trafił. No więc on pierwszy raz był osadzony w osiemdziesiątym trzecim roku za jakieś powiedzmy drobne przewiny. Wyszedł z więzienia po kilku latach, w osiemdziesiątym siódmym, no ale to więzienie na tyle go zniszczyło, że bo on tam trafił jako w miarę młody człowiek, świeżo po wojsku, więc był na tyle zdeprawowany, że nawet nie szukał nigdzie pracy, tylko dołączył do jakiejś grupy przestępczej. No i razem z tą grupą gdzieś tam się błąkali po mieście, dokonywali jakichś drobnych włamów, jakieś wymuszenia, haracze, rozboje, pobicia, gwałty na zlecenie i bez zlecenia. Rozumiecie te sprawy. No i w pewnym momencie ta jego grupa y, uczestniczyła w porwaniu y, rodziny pasera, który był bardzo krnąbrny i nie chciał im zapłacić haraczu. Jewgenij w tej akcji nie brał udziału i miał na to żelazne alibi, ponieważ akurat przebywał ze swoją kobietą tego dnia, cały dzień i całą noc. Natomiast podczas tego porwania doszło do takiej sytuacji, że no, paser tak czy inaczej nie chciał płacić, ponieważ był tam jakoś, jakąś miał koligację z szefem lokalnej policji, w związku z tym stwierdził, że odmówi płacenia tego haraczu i zrobi wszystko, żeby odzyskać swoją rodzinę. No a bandyci stwierdzili, że się zemszczą, w związku z tym dokonali zbiorowego gwałtu na jednej z córek tegoż pasera. No a że była, jak to Jewgenij mówi, słabowita, to umarła, więc zabili również młodszą córkę, żeby nie zostawić śladów ani świadków przede wszystkim. E, obcięli im głowy, zakopali w kamieniołomie, szczątki rozrzucili po różnych wysypiskach śmieci. Natomiast no, nie wiedzieli o tym, że jedna z tych kobiet miała wcześniej jakieś zatargi z policją i e, jej odciski palców były w kartotece. No i w pewnym momencie, jak ktoś znalazł rękę ofiary, udało się zidentyfikować odciski palców, no i tak po kropce, od kropki do kropki policjantom udało się dotrzeć do sprawców, a sprawcy jako głównego prowodyra całego zamieszania wsypali Jewgenija, który został oczywiście błyskawicznie aresztowany, skazany, no i z wyrokiem dożywotniego pozbawienia wolności trafił do Czarnego Delfina. Jewgenij opisuje, że trafił do Czarnego Delfina w zasadzie na samym początku po reformie, czyli to musiał być początek lat dwutysięcznych, kiedy to ta kolonia karna nabrała statusu ciężkiego więzienia z przeznaczeniem wyłącznie dla skazanych na dożywotnie pozbawienie wolności. W związku z tym no, tam była spora roszada, jeśli chodzi o osadzonych, czyli tacy, którzy byli skazani na długoletnie wyroki, zostali stamtąd zabrani i przetransportowani byli do innych ośrodków kaźni. Natomiast Czarny Delfin, zgodnie ze swoim nowym przeznaczeniem, został zapełniony skazańcami, którzy tylko i wyłącznie mieli jeden wyrok, każdy z nich, czyli dożywotnie pozbawienie wolności. No i Jewgenij no nie, jakby nie pasował do tego środowiska i sam był dosyć mocno przerażony.
No i tam trafiła niezła zbieranina. Razem z nim przywieziono dwustu innych osadzonych z całego kraju i to byli pedofile, różnego rodzaju gwałciciele, kanibale, sadyści, wielokrotni mordercy. I jak sam wspomina, klawisze bali się przeokrutnie tychże osadzonych, no bo nie wiedzieli, co takiemu, że co takim ludziom, zwłaszcza w skoncentrowanym w jednym miejscu, może trafić do, przyjść do głowy. No a ponieważ się bali, no to ten strach przeradzał się u nich w okrucieństwo. Dlatego Jewgenij pisze, że bili ich cały czas. W zasadzie bez większego powodu za wszystko byli bici, czyli tam rządziła po prostu pałka, a strażnik więzienny mógł tej pałki użyć w zasadzie w każdym dowolnym momencie, więc za to, że więzień nie spuścił oczu, za to, że gniewnie spojrzał lub za to, że strażnik ujrzał, uznał jego spojrzenie za zbyt szydercze, od razu pała szła w ruch i wszyscy byli bici. Niewykonanie polecenia, za to, że ktoś siedział na pryczy w ciągu dnia. Wszystko było karane biciem, tylko i wyłącznie biciem. Tam nie było żadnych innych kar porządkowych, tylko było po prostu bicie, czasami takie naprawdę, naprawdę mocne. Był tam jeden z osadzonych, Siergiej Madujew. O nim mówią, że to był taki jeden z najsłynniejszych i ostatnich prawdziwych radzieckich zbójów. No i on zmarł w Czarnym Delfinie, po prostu pobity na śmierć. Stało się to w taki sposób, że no był jakiś dosyć, powiedziałbym, krnąbrny i niekoniecznie chciał się podporządkować. W związku z tym strażnicy wzięli go na łaźnię i tak go tłukli, że no jeszcze został przyniesiony półprzytomny do celi, ale następnego dnia po prostu zmarł. Oficjalnie w dokumentach wpisali mu, że zmarł na skutek niewydolności układu sercowo-naczyniowego. No i jak się okazuje, było bardzo wiele takich przypadków właśnie zgonu na skutek a to zawału, a to udaru, a to niewydolności, a wszystkie te zgony były powodowane po prostu ciężkim pobiciem w łaźni. Podobno dosyć często dochodziło do tego typu wydarzeń i to właśnie w łaźni, no bo jak sam Jewgenij stwierdził, dosyć łatwo można tam pozbyć się śladów krwi. Strażnicy więzienni organizowali też specyficzne zawody, czyli brali do łaźni kilku więźniów i na przykład razili ich paralizatorem, robiąc zakłady, który pierwszy straci przytomność. Albo kazali wypić czy wypijać więźniom po kilka litrów wody, później walili ich po brzuchach i robili zakłady, który pierwszy zwymiotuje. I przypominam, że mówię tutaj o początku lat dwutysięcznych.
Kolejna ciekawostka związana z tym miejscem jest taka, że no tam generalnie strażnicy nie pili za dużo alkoholu z prostego powodu. Otóż tam w tamtych rejonach świata, nie wiedzieć czemu, ale jest pod dostatkiem marihuana, która rośnie jak chwast na polach, na trawnikach, w zasadzie jest tego zielska wszędzie pełno, więc w zasadzie nie ma powodu, żeby kupować drogi alkohol i się nim upijać, skoro można sobie kręcić jointa z tego, co akurat jest dostępne tak naprawdę na wyciągnięcie ręki. Zjawisko palenia marihuany w sposób, powiedziałbym, wręcz oficjalny ukróciło się po tym, jak latem dwa tysiące pierwszego roku jeden z ujaranych, przepraszam za to określenie, ale przecież nie można inaczej, żołnierzy wlazł na wieżę strażniczą i zaczął ostrzeliwać z kałasznikowa dziedziniec Czarnego Delfina. No i no, po tym wydarzeniu zarówno strażnicy, jak i osadzeni otrzymali kategoryczny zakaz palenia. Natomiast wiecie, jak to w Rosji. Zakaz zakazem, a życie życiem, także dalej palą, z tym, że nieco mniej. Wszystkie te przejawy okrucieństwa i sadyzmu ze strony strażników więziennych nie wychodziły nigdy na zewnątrz, ponieważ administracja więzienna no, nic z tym nie robiła, nie wyciągane były żadne konsekwencje w stosunku do strażników, ponieważ no, dyrekcja wychodziła z prostego założenia, są tam skazani najgorsi zwyrodnialcy, więc nie ma się co nad nimi litować, to po pierwsze, a po drugie i tak wszyscy są skazani na dożywocie, więc co to za różnica, czy umrą wcześniej, czy później, czy, czy, czy będzie to śmierć z powodów naturalnych, czy na skutek pobicia. To jakby śmierć jest zawsze śmiercią. Natomiast troszkę się to ukróciło, mniej więcej wiosną dwa tysiące drugiego roku dwóch czy trzech skazańców napisało pismo i to skutecznie to pismo udało się wysłać do sądu i to były pisma z prośbą o rewizję wyroku i ponowne zbadanie ich sprawy. No a ponieważ były to lata dwutysięczne i sądy rosyjskie naprawdę uznawały się za w pełni demokratyczne i praworządne, ich sprawę potraktowano poważnie i okazało się, że dwóch spośród nich zostało całkowicie uniewinnionych. No i wyszli z Czarnego Delfina jako wolni ludzie. To spowodowało szereg kontroli, no bo oni oczywiście jak wyszli, to powiedzieli, co tam widzieli. Spowodowało to audyty, kontrole i troszeczkę się ukróciły praktyki, o których mówiłem wcześniej, co nie zmienia faktu, że dalej jest tam co najmniej niewesoło. Ale wynika to również z tego, jacy ludzie tam odsiadują swoje wyroki, bo są to ludzie straszni. I tak, nad drzwiami do cel często są zawieszone karteczki, na których jest napisane, kto w danej celi siedzi. Ma to na celu jakby uświadamianie strażników więziennych, którzy tam często pracują od niedawna, ponieważ no siłą rzeczy jest tam spora rotacja, no żeby wiedzieli, z kim mają do czynienia i żeby naprawdę poważnie traktowali swoje zajęcie i byli wiecznie czujni. No więc kilka takich przypadków wam zacytuję. Władimir Muchanin marzył o prześcignięciu swojego idola Czikajło, osiem morderstw w dwa miesiące. Kanibale Nikoliew i Mal- Maszlich. Pierwszy zabił i zjadł dwie osoby, drugi cztery. Jedna z nich została zabita i ugotowana już w więzieniu. Oleg Ryłkow, trzydzieści siedem zgwałconych dziewczynek w wieku od sześciu do piętnastu lat, cztery morderstwa. Wadim Jerszow, dziewiętnaście gwałtów i morderstw. Michaił Iwańcow mordował przez kilka godzin swoją ciężarną żonę na oczach sześcioletniego syna. Ali Sultan Salichow wysadził w powietrze dom mieszkalny, sześćdziesiąt cztery osoby zabite. Tamarlan Aliejew wysadził w powietrze pięciopiętrowy budynek, dziewiętnaście zabitych, dziewięćdziesiąt rannych. I tak dalej, i tak dalej. No więc tacy to osadzeni przebywają w Czarnym Delfinie. W związku z tym w jakimś sensie trudno się dziwić, że jest tam dosyć ciężko i dosyć brutalnie, bo jak wspomniałem wcześniej, Rosja to jest w dużej mierze stan umysłu i tam są czasami tacy zwyrodnialcy, że naprawdę no klękajcie narody. Dlatego też hmm, tutaj pozostaje sporna kwestia, czy naprawdę kara śmierci dla niektórych nie jest najlepszym rozwiązaniem. No ale wracając do warunków, jakie tam panują, bo to nie wszystko. Więc tak jak wspomniałem, troszeczkę tam teraz zelżało i być może już nie ma tak potężnych kar cielesnych, a być może po prostu już się o tym tak głośno nie mówi i już nie ma kontroli, a jak znam życie, to pewnie raczej ta druga opcja. Natomiast obowiązują tam pewne zasady porządkowe, które były i prawdopodobnie dalej są. Więc na przykład osadzony nie może patrzeć w oczy strażnikowi. Tak jak wspomniałem, nie może siedzieć na pościelonej pryczy, może tylko stać albo chodzić, siedzieć na taborecie. Za każdym razem, jak widzi strażnika, musi z automatu kierować ręce za plecy, a gdy jest kontrola, czyli na przykład strażnik otwiera nie tyle drzwi do celi, co tą klapkę na jedzenie, albo gdy patrzy chociażby przez wizjer do środka, to osadzeni muszą przyjąć taką pozycję specyficzną, czyli muszą się zgiąć w pół, tak jakby chcieli dłońmi dotknąć kostek, ale jednocześnie ręce muszą być wyprostowane, palce rozłożone i usta otwarte. I w takiej pozycji czekają na polecenie. No i na przykład jeżeli pada komenda idziemy, to wtedy mm, muszą ustawić się w rządku przy drzwiach wejściowych do celi, wychodzą, ustawiają się twarzą do ściany, są pobieżnie sprawdzani i następnie idą w taki oto sposób, że ustawiają się no mniej więcej w takiej pozycji, o jakiej powiedziałem wcześniej, czyli zginają się w pół, także głowa następnego leży mniej więcej na pośladkach tego, który stoi przed nim. W takim rządku się ustawiają i na komendę idziemy. Ten, który jest z przodu, mówi czu, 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 udaje lokomotywę, a pozostali, udając wagoniki, naśladują stukot kół i w ten sposób taką całą brygadą idą na przykład na łaźnię. I oczywiście nie jest dozwolone rozszczepienie tych wagoników, bo grozi za to kara prawdopodobnie cielesna. No i tak to właśnie działa, jeśli chodzi o takie typowe porządki dzienne. Oczywiście są dodatkowe kary dyscyplinarne w postaci na przykład karceru, ale to się podobno zdarza rzadko, bo zdecydowanie częściej idzie po prostu w ruch pała. Nie ma tam nikt ochoty na wypełnianie dodatkowych dokumentów, chociażby związanych z tym, że któryś tam osadzony idzie do karceru. Nieopodal całego ośrodka Czarny Delfin znajduje się cmentarz, a na tym cmentarzu liczne nagrobki, które nie mają żadnych nazwisk, a jedynie numerki. I to są, tam są pochowani osadzeni, którzy dokonali żywota na terenie tejże kolonii karnej. Ale jeszcze mała ciekawostka na temat samego miasteczka Sol Ilieck. Otóż, jak mówiłem wcześniej, tam były, a może i nawet jeszcze są olbrzymie złoża soli. No i one były, jak to w Związku Radzieckim, dość intensywnie eksploatowane. Do tego stopnia, że kopopali sól tak mocno i tak intensywnie, że aż wykopali całkiem spore jezioro. I w pewnym momencie to jezioro gdzieś w połowie dwudziestego wieku zaczęła powoli wypełniać woda. Potem no, całe, całe to jezioro, całe to wyrobisko zostało, zostało wodą wypełnione i tam woda znajdująca się posiada mniej więcej takie właściwości jak w Morzu Czarnym, przepraszam, jak w Morzu Martwym, czyli y, można siedzieć na wodzie i się człowiek nie zanurza, ponieważ woda ma y, ogromną wyporność i nawet któregoś razu jeden z osadzonych w Czarnym Delfinie y, z wykształcenia chemik wpadł na pomysł, że można z tej wody produkować kosmetyki, podobnie jak produkowane są kosmetyki z wody z Morza Martwego. Okazało się, że razławska solanka ma rzeczywiście niemal identyczne właściwości jak ta woda, która pochodzi z Morza Martwego. No i tak powstała jakaś gałąź przemysłu, która no, produkuje właśnie różnego rodzaju kosmetyki i specyfiki z użyciem tejże wody solankowej. No i mm, Po raz kolejny na, przykład na to, że Rosja to jest stan umysłu. Jest taka dosyć osobliwa tradycja mieszkańców miasteczka, mianowicie nowożeńcy zaraz po ślubie, po oficjalnym zawarciu związku małżeńskiego, zaraz z Urzędu Stanu Cywilnego, jeszcze przed imprezą weselną, jadą pod bramę Czarnego Delfina, żeby tam się sfotografować, a niektórzy nawet za zgodą dyrekcji wchodzą na dziedziniec i tam robią sobie zdjęcia przy gipsowej figurze Czarnego Delfina. No i ma to być taka tradycja, która symbolizuje, że od dzisiaj są ze sobą na całe życie, podobnie jak mieszkańcy Czarnego Delfina też są tam na całe życie. I tym optymistycznym akcentem, jakże radosną rosyjską tradycją, chciałbym zakończyć ten niepokojąco smutny odcinek, zapraszając oczywiście do wysłuchania wszystkich kolejnych. Gdybyście mieli oczywiście jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Gdybyście chcieli, żebym rozwinął jakiś kolejny wątek albo kolejny odcinek, to piszcie śmiało w komentarzach, w mailach, na Facebooku. Ja oczywiście jak zawsze jestem otwarty na wszelkiego rodzaju propozycje i pomysły, więc będę starał się to realizować. A na pewno będzie jeszcze odcinek o słynnych więzieniach amerykańskich i w zasadzie o słynnym amerykańskim podejściu do traktowania osadzonych, ponieważ oni mają dosyć specyficzne zasady. No i opowiem też o więzieniach chińskich, bo to też jest specyficzny stan umysłu. Dzięki wielkie, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia w następnym odcinku.